My się nie gniewamy za to, że wy robicie nas po My się gniewamy po prostu, że poślubiłyśmy takiego kurwa benzywała, że nawet na boku porządnie nie umie zaruchać. Że kurwa rucha, to wie cała wieść kurwa miasto i sąsiadki. Mężczyźni, ruchać na boku trzeba potrafić. Tak, aby się nie dowiedziała o tym własna twoja żona ani kurwa, poza tobą i twoją kochanką. Bo na pierwszym miejscu jest, kurwa, rodzina. I ty, ma by I ty masz być, kurwa, chłopie jak Zbierasz apetyt na mieście, jesz na mieście, ale, kurwa, główny obiad pod... Ty, główny obiad pod wieczorek deser to masz, kurwa, w domu. Jesteś jak Lesji. Zawsze wracasz do nóg swojej pani. Gdzie byś tam nie był i gdzie byś ty się, kurwa, nie łajdaczył, chłopie. Mężczyźni...